Wielu lat rozmawiamy o tym, jak bardzo chcemy pokonać Putina i ciągle jesteśmy w tym samym miejscu, a nawet powiem, cofamy się. On jest coraz bardziej bezczelny i bezwzględny. Dlaczego? Dlatego, że nie jesteśmy zjednoczeni w naszym celu. I ciągle jeszcze jest wiara w to, że wśród wielu partii, wśród wielu państw, polityków, że z Putinem można się dogadać. Nie, nie można się dogadać. Kiedy wczoraj służby polskie walczyły z dronami, które nadlatywały nad Polskę, nad Europą, latały dziesiątki samolotów z turystami rosyjskimi wracającymi z wakacji. Oburzeni ludzie podnosili ten temat, bo to jest symbol, jak podchodzi Putin, Rosja, Rosjanie do tego, o czym my rozmawiamy i ciągle stoimy w miejscu. Trzeba zacząć wreszcie działać. Słowa nie wystarczą, ale stanie się tak i pokonamy Putina tylko wtedy, kiedy będziemy szli razem wszyscy w jednym kierunku.
Please come to an end.